Hold up.
Swirl.
Hej, cześć, siemanko, się KenZi, to jest pierwszy odcinek ze Skywarsów na moim kanale. Tak, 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 na moim, no, są dwie osoby na tej arence, ale powinno się ich trochę pomnożyć, rozmnożyć tych osób. No to jak mamy chwilę wolnego czasu, no to powiem wam tyle, że no mam złą wiadomość a, i dobrą. Ym, <clears throat> że niestety przez tydzień nie będzie odcinków, to jest ta zła. Przez tydzień, dwa tygodnie, lecz wszystko okaże się dzisiaj, bo no tak, wszystko okaże się dzisiaj, bo taką mam sprawę, nieważne jaką. Ym, no a zła jest taka, a dobra jest taka, że będą filmiki częściej nawet. Nawet częściej mogą być. O wiele częściej będą filmiki z Minecrafta. Dla fanów Minecrafta oczywiście. Jest lepsze, nie? A powiem wam, że no z FIFA to już raczej, raczej nie będzie o takiej, że ostrej. No chyba, że nie wiem. Z jakiejś FIFA, no. Ale to nie wszystko wiadomo jeszcze jest, jeszcze dużo czasu mam yy, na to. O kurde, on mnie zabije. No wiedziałem. No to nic. Nie, nie widziałem po prostu kolesia. Okej. Mm, no i to jest właśnie taki... Ale ty brzydki jesteś, kolego. No i dlatego właśnie taki... Yy, właśnie tak jest, że krótki filmik, ja nie będę tutaj tego filmika robił jakiegoś długiego, to jest ostatnia ręka, jeżeli ją wygramy, no to koniec odcinka, jeżeli nam coś takiego. Widziałem, że doskoczę i to zrobiłem nawet. <gasps> Ups. Upsi, upsi. Zabij mnie. No to jeszcze jedną. To było po mojej głupocie, a ta jest moja ulubiona. Tutaj to ja już muszę wygrać. Ona jest mała, ale bardzo ją lubię. Bardzo. Strasznie. Widzimy tutaj dużo ludzi jest, a... Budyń.
Okej, no to grajmy już, bo nie wiem, czemu powiedziałem budyń. Mam pomysł! Mam pomysł! Będę na was mówił budyń. Tak. Będę mówił: witajcie, y, nie, nie ziomeczki, nie te, witajcie moje kumple, tylko będę mówił do was, witajcie budynie. No, świetny pomysł. Witajcie wafle, nie? Czy może być w końcu? Okson i jedziemy. Tam koleś! No i dobra! Koniec tego odcinka, bo nie chcę, żeby był jakiś tam długi, więc subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie i cześć.